Boom neonowy rozpoczął się już w drugiej połowie lat 50. i trwał przez całe lata 60., właściwie do połowy lat 70.
Pierwsze te reklamy to kuliśmy normalnie, przecinak i młotek.
W Warszawie w szczytowym momencie było około 2000 reklam neonowych.
Było widać, że to jest miasto, które świeci. Mój rejon zaczynał się od Muzeum Wojska Polskiego, lewa strona Alei Jerozolimskich, Marszałkowska lewa strona i od placu Unii wszystko. Robiłem fabrykę ołówków w Pruszkowie, w Ursusie na portierni Ursus robiłem. To były takie Ursusiki, które jechały, pyr, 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 taka droga tam jakaś była, linie, to był olbrzymi neon tam w Ursusie, na tej fabryce. Okay. Mamy tutaj do wykonania reklamę zewnętrzną. Literka K w kolorze białym, elementy dekoracyjne w kolorze cyklamen, turkus żółtym, napis Żoliborz Krasińskiego w kolorze białym.
Ulice Warszawy tonęły w światłach neonów. Te neony miały rozświetlać i upiększać ten nocny krajobraz miast. Dzień dobry, nazywam się Witold Urbanowicz i mam przyjemność Państwu powiedzieć kilka słów o jednym z nielicznych na świecie muzeów neonów. Neony były ważnym aspektem miast i życia i też kwestią ambicji wielu władz lokalnych. Pojawianie się neonów nie było podyktowane komercją, tylko często na przykład była odgórna decyzja władz miasta, że daną ulicę należy zneonizować.
Zdarzały się, że trzeba było już montować reklamę, a nie było jeszcze projektu elektrycznego, przypuśćmy, był tylko projekt plastyczny, konstrukcja czy coś, a termin naglił.
Wszystkie sklepy w danym miejscu, przy danej ulicy otrzymywały reklamy, więc na przykład były neony nad pocztą, pralnią, punktami z czyszczeniem futer, a jak się ogląda stare zdjęcia, to też widać, że nawet nad budkami milicji obywatelskiej też były neony.
Pierwszą czynnością, którą musimy wykonać, jest wsypanie do rurki specjalnych kulek. One są zakroplone odpowiednim klejem do luminoforu. Te kulki, tocząc się wewnątrz rurki szklanej, ten klej zostawiają na ściankach wewnętrznych. My to nazywamy kulkowaniem, nie? Ze względu na to, że kulki są stosowane. I tutaj już mamy warstwę wewnętrzną kleju w tej chwili samą.
Teraz sobie podejdziemy, obejrzymy reklamę, jedną z najstarszych w Warszawie. Cafe Mozaika. To jest reklama gdzieś z początku lat 60., rok 62, trzeci może być. W którymś roku pracownicy, którzy zrzucali śnieg z dachu, po prostu rozwalili całą reklamę. Podkłady zostały pokrzywione i z tych fragmentów, które zostały, odrysowałem ten napis i wykonałem nowy. Kwiecień 89 rok. O, to jest duża, duża była robota, ale niestety została troszeczkę skorygowana. Napis Budimex. Miało być to w formie takich kasetonów. Marszałkowska 82.
W Warszawie mamy kilka przykładów takich neonów odrestaurowanych. Jednym z ciekawszych jest tkanina z placu Wilsona na Żoliborzu. Ten neon pochodzi z lat 60. I mimo że sklep, nad którym wisiał z tkaninami, już nie istnieje od wielu lat, no to mieszkańcy byli tak przyzwyczajeni do tego neonu, że podjęli starania, żeby ten neon zachować. Świeci właśnie tak piękny biało-różowy kolor.
Jesteśmy teraz w miejscu, gdzie była zamontowana reklama Cepeli.
Centrala Przemysłu Ludowego i Artystycznego, czyli w skrócie Cepelia. To najstarszy działający warszawski neon, pochodzi z 1959 roku i wisiał nad sklepem przy Placu Konstytucji.
Widzimy po lewej stronie ślady jeszcze po puszkach łączących szkło neonowe. Natomiast na froncie widzimy tutaj z drugiej strony również puszki typowo neonowe i na samym końcu jeden system szkła neonowego. No to były reklama, która świeciła w kolorze zielonym.
I jednym z punktów, który wówczas otrzymał reklamę, była perfumeria. I właśnie wisiał taki piękny neonowy flakonik nad tym sklepem.
Mamy ślad po reklamie Perfumeria, która wisi w tej chwili w Muzeum Neonów, tylko że jest bez szkła neonowego, tylko flakonik, który był dodatkiem do tej reklamy, to jest w stanie czynnym, był odrestaurowany, rewitalizowany przeze mnie osobiście i wisi w muzeum.
Dzięki zastosowaniu tej metody, która była powszechnie używana w latach 70. ubiegłego wieku, jesteśmy w stanie poddać renowacji stare neony, ponieważ zostały nam na szczęście jeszcze te luminofory z tamtego okresu. Tu mamy kolor zielony, kolor czerwony, który był stosowany. On daje na gazie argonie taką dosyć intensywną różową barwę. Tutaj musimy ostrożnie wsypać. I ten luminofor tocząc w odpowiedni sposób, żeby go się za dużo nie przykleiło.
Nanosimy na wewnętrzną warstwę szkła.
Neony nie były polityczne, ale niektóre poprzez swoje awarie mogły mieć wydźwięk polityczny.
Z kina Moskwy jak świeciło MO czy KW, no to wiadoma sprawa.
PZU przezorny, upieczony.
Albo zegarki, że to są garki radzieckie, to tak to nie bardzo było.
Prasa odnotowywała, że jakieś neony nie działają, więc to był taki temat, o którym się mówiło w społeczeństwie.
Trzeba było rozpracować tak, żeby już nigdy nie mogło takie uszkodzenie zaistnieć. Tak przekablować reklamę, że mimo różnych uszkodzeń, jakie mogłyby się przytrafić, żeby już takie nie było możliwości zaistnienia takiego awarii. Wtedy no, tych reklam ładnych kilkanaście tysięcy kilometrów było w stolicy. Neon za neonem, tam igła panu spadła i bez problemu by pan znalazł. A dzisiaj większość neonów jest wycięta. Te, które są, są wszystkie zrobione jakby z szablonu. Wszystko jest na LEDach, białe, pleksa. Przede wszystkim kiedyś w firmie pracowało 5 plastyków. Każdy z nich miał inną wizję tego, co chce zrobić i te reklamy się nie powtarzały, one były każda inna.
Były bardzo ciekawe neony pod względem graficznym, na przykład wielkie kwiaty o wysokości 3 pięter wisiały nad kwiaciarnią, czy krówka migająca z butelki zapraszała do baru mlecznego.
Piękne takie czcionki jak właśnie Berlin, bombonierka na Kruczej, no to są kultowe reklamy. Domy towarowe Centrum bardzo dużo dawały jednak tego światła, te obrotowe, te koło, które było na Sawie. Odpalamy literkę, odpalamy napis Żoliborz Krasińskiego. Bardzo ładnie, wszystko świeci. Jestem zadowolony. Myślę, że klient również będzie zadowolony. W neonach zacząłem pracę w 1972 roku. Do dnia dzisiejszego. No jeszcze myślę, że jeszcze trochę zdrowia będzie, to jeszcze się porobi. No.
You know we're gonna make it. You know we're gonna make it. If just about, you know we're gonna make it. Ain't no time to feel down. You know we're gonna make it. You know we're gonna make it. If just about, you know we're gonna make it. Ain't no time to feel down.